Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące szeroko pojętego uzależnienia, uzależnienia od substancji psychoaktywnych, ale także od zachowań. I drugim tematem, którym poruszam tutaj, to temat współuzależnienia, więc temat też bliski mojemu sercu ze względu na to, że przez lata pracy też e, zobaczyłem, jak wiele cierpienia jest w rodzinach e, osób uzależnionych, jak wiele z tym związanych jest z tą dysfunkcją, z tym uzależnieniem, jak wiele związanego jest bólu, cierpienia, a więc temat współuzależnienia bliski także mojemu sercu. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj właśnie o współuzależnieniu. Będę mówił o cechach osób współuzależnionych i ten film będzie w kilku odcinkach. Dzisiaj pierwsza z nich, dzisiaj będę mówił o opiekuńczości. Zapraszam serdecznie. A dzisiaj pierwszy odcinek, myślę, że w tym cyklu będzie co najmniej kilka odcinków. Dzisiaj chciałbym się skupić na cechach osób współuzależnionych. Jeżeli rozpoznajesz u siebie takie cechy, będziesz mógł poprzyglądać się sobie, swojemu zachowaniu, swoje, swojemu sposobowi myślenia, swoim emocjom i zobaczyć, czy może przez to, że przez długi czas jesteś z osobą, żyjesz z osobą uzależnioną, ukształtowały się w tobie właśnie takie cechy, będzie można je rozpoznać i później podjąć się pracy nad nimi, nad y, zmianą w obszarze zachowania, w, w obszarze myślenia. Um, Życie z osobą uzależnioną jest to trudne, trudne doświadczenie, jest to ciągły ból, ciągłe cierpienie, często to bywa koszmar właśnie z aktywną osobą uzależnioną, a więc alkoholikiem będącym w ciągu, to koszmar, ale często też z osobą, która ma te przerwy w piciu, to te, też te, te okresy są bardzo mm, trudne i trudno sobie radzić właśnie w takich depresyjnych sytuacjach, gdzie jest tak wiele bólu, cierpienia. I te mm, wysił, wysiłki osób współuzależnionych często to, to bardzo heroiczne zachowania, mm, próba połapania życia, zajęcia się e, wszystkim tym, w czym nie domaga często właśnie partner czy partnerka. Mm, e, I to są, to są wyczyny. Ja zazwyczaj tak, kiedy patrzę na to, no to widzę, jak wiele siły ludzie wkładają w to, jak wiele siły kobiety, mężów uzależnionych wkładają w to, aby to życie ogarnąć, żeby to jakoś wyglądało, żeby wychować dzieci, żeby zatroszczyć się o dom. Bardzo często osoby współuzależnione przejmują zadania i wręcz wchodzą w rolę, w tą rolę, która jest zaniedbywana przez osobę uzależnioną i często właśnie widzę, że, że takie osoby robią, co mogą. I te środki samoobrony właśnie, to aby siebie bronić, aby bronić rodzinę, często przynoszą odwrotne efekty. Osoba współuzależniona, weźmy przykład na przykład żonę osoby uzależnionej, żonę alkoholika, właśnie żyje w takim świecie ambiwalentnym, gdzie z, z przyjaciela, z żony staje się wrogiem, chce pomóc, ale to, co robi, to, co robi pomagając, często obraca się przeciwko niej. Ta samoobrona staje się samozniszczeniem na dłuższą metę. Taki swoisty taniec, do którego zaprasza nas ta osoba uzależniona. My w to wchodzimy na jej zasadach, próbujemy żyć tak, żeby to życie jakoś ogarnąć i po czasie okazuje się, że to tworzy też wielki problem, problem współuzależnienia, czyli problem toksycznej adaptacji do sytuacji, przyjęcia rzeczy już czasem jako normalne, choć trudne. Wielu współuzależnionym z trudem udaje się przetrwać, a większość nie może nigdy zaspokoić swoich potrzeb. To jest bardzo, bardzo ważne i też bardzo trudne, że osoba współuzależniona to osoba, której trudno później zaspokoić swoje potrzeby. Scott Eggleston, terapeuta, powiada, że współuzależnienie jest takim sposobem zaspokajania potrzeb, który nigdy nie prowadzi do ich zaspokojenia. Mamy dobre intencje, ale źle je realizujemy. Czy można to zmienić? Czy można zmienić zachowanie? Czy można zmienić sposób myślenia? Pewnie nie jest to proste, ale można zawsze próbować. Można zawsze próbować wprowadzić nowe rzeczy w swoje życie, poprzyglądać się życiu, ile to, na ile to możliwe, na ile będziemy wydolni, z pomocą też innych osób wprowadzić zmiany. Do tego zachęcam, aby wyjść z tego błędnego koła. Dzisiaj chciałbym zająć się opiekuńczością. Kiedyś usłyszałem takie zdanie, że moja siła leży w cieniu mojej słabości i coś, co jest moją silną stroną, taką właśnie jak opiekuńczość, może się też stać moją słabą stroną. I tak to bywa w życiu, ale też tak to bywa w życiu osoby uzależnionej. Jeżeli osoba uzależniona, alkoholik, tak, przyjmijmy, że to będzie osoba uzależniona od alkoholu, trafi na partnerkę, na, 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 na kobietę, na żonę, która ma tendencję do bycia bohaterką, ma, tak, ma tendencję do opieki, do tego, żeby opiekować się. Ona często z roli matki, to, to gdzieś ma w sobie ta, ta, ta rola matki i rozciąga tą rolę też na, na partnera i zaczyna zajmować się obszarami życia, które zaniedbuje ten, ten partner. Początkowo no, wygląda to, że to jest odpowiedzialność. No, jestem odpowiedzialna, więc muszę zająć się dziećmi, muszę zająć się synem, muszę zająć się domem, muszę zająć się rachunkami, muszę się zająć mechanikiem, samochodem i tak dalej, i tak dalej. Tego jest coraz więcej, ale zwróćmy uwagę na to, że ta druga osoba, jeżeli jej się to odpuszcza, a rozwija się jej uzależnienie, to tworzy się pewnego rodzaju dysfunkcja, tworzy się, wypracowuje się w niej świadomość taka, że praktycznie to się samo robi, tak? Że to się samo robi, że ja, bo ja, ja ogarniam życie, że daję sobie radę, bo wszystko jest poukładane. A więc my zachęcamy, jako terapeuci zachęcamy do tego, aby dać osobie uzależnionej ponosić konsekwencje swojego uzależnienia. Czasami to jest bardzo trudne, bo to życie jest tak połączone, że no, chcemy wejść w rolę tamtej osoby, żeby nie było dysfunkcji w rodzinie, żeby to wszystko jakoś funkcjonowało. Więc kobiety biorą drugi etat, pracują więcej, żeby wystarczyło na rachunki, mąż przepija pieniądze. Auto się zepsuło, to jest jego działka, to jest jego rola, jadę naprawić, no bo też muszę się nim przemieszczać. To, to, to są trudne, ale chciałbym dzisiaj właśnie troszkę powiedzieć o tej opiekuńczości, która mm, przeradza się w taką nadopiekuńczość. Do tego jeszcze jest to coś takiego, co jest podsycane też, myślę, kulturowo w naszym społeczeństwie, że taka kobieta, która ogarnia wszystkie te sytuacje, łapie życie, no to jest jeszcze, doświadcza pewnej nobilitacji społecznej, jest pokazywana jako bohaterka do absurdu. Nieraz do, słyszę historie, które są dla mnie absurdalne. Wręcz jedna z moich pacjentek opowiadała o tym, że jej teściowa zawsze czuła się odpowiedzialna za to, że kiedy teść gdzieś się napił i nie wraca do domu, to ona musi go przywieźć. I on się nauczył, że on ma darmową taksówkę. No i to samo próbowała później zrzucić na synową. I synowa weszła w te buty i zawsze było tak, to nie, to nie było problemem to, że teściu się napił, tylko że ktoś go nie przywiózł do domu i nie wiadomo, gdzie on jest. I wszyscy teraz byli na baczność. Tak to mniej więcej wygląda, te mechanizmy. I teraz jak mogą się czuć współuzależnieni w kontekście właśnie opiekuńczości? Tutaj ja korzystam z materiałów i z książki Melody Beattie, Koniec współuzależnienia, jak przestać kontrolować życie innych i zacząć troszczyć się o siebie. Sam tytuł już jest bardzo wymowny, jak przestać e, kontrolować życie innych i zacząć troszczyć się o siebie. Tu już jest odpowiedź jak gdyby w tym tytule. Tego można się nauczyć. E, tu będziecie widzieli e, tą okładkę odwrotnie, ale e, ja Też wpiszę ten tytuł pod filmem. Zachęcam do, do, do lektury tej książki. I teraz wymienię kilka takich cech, w których być może Państwo się rozpoznacie. Osoba współuzależniona w kontekście opiekuńczości może czuć się odpowiedzialna za uczucia i myśli innych, za ich działania, wybory, chęci, potrzeby, za ich pomyślność czy brak pomyślności. To jest takie przesunięcie granicy, tro-, trochę tracę swoją tożsamość, tą granicę, gdzie ja jestem i za co ja odpowiadam, a biorę, bardziej przejmuję się inną osobą. Też takie osoby w kontekście opiekuńczości czują przymus pomagania osobie mającej problem poprzez na przykład dawanie nieproszonych rad. A o ile ja się nasłuchałem takich sytuacji, matki ciągle podsyłające filmiki synom, dające ciągle rady. To jest właśnie ta opiekuńczość, wsuwanie rozlicznych sugestii lub obdarzanie jej gorącym uczuciem. Ehm, czuć złość, kiedy pomoc ta jest nieskuteczna, więc chcemy pomóc, pomoc jest nieskuteczna, a my się złościmy, nie bierzemy pod uwagę, że do tanga trzeba dwojga i ta druga osoba jest tutaj odpowiedzialna za przyjęcie tej pomocy. Osoba współuzależniona może ubiegać życzenia innych. O, wow, jakie to jest cudowne, prawie jak Mikołaj, prawie jak Złota Rybka. Ubiegać życzenia innych albo odgadywać ich potrzeby, a więc to jest takie życie skoncentrowane znowu nie na sobie, tylko na drugiej osobie, na partnerze, co byś zjadł. E, wiecie, i tutaj trzeba mądrości, bo nie ma nic złego w kochaniu drugiej osoby, spełnianiu jej nawet zachcianek, oczekiwań nieraz, tak? Ale tu mówimy o pewnym toksycznej adaptacji, mówimy o tym, że staje się to czymś, co nas samych niszczy. Ubiega się życzenia innych, odgaduje się potrzeby, zastanawia się, dlaczego inni nie robią tego samego dla innych, a więc też mamy oczekiwania, że jeżeli ja to robię, że wszyscy będą tak samo się zachowywać. Kolejną taką cechą to współuzależnienia w obszarze tej opiekuńczości to jest mówienie tak, kiedy osoby współuzależnione mówią tak, kiedy myślą nie. Robią rzeczy, których w istocie nie chcą robić, robią więcej niż do nich należy, a także robią za innych to, co mogliby, mogliby zrobić sami. Robienie za kogoś, wyręczanie, wyręczanie. Niedawno słyszałem, jedna z moich przyjaciółek mówiła o matce, która trafiła do poradni z kilkunastoletnim synem, który był totalnie nieprzygotowany do życia. Mama z babcią wszystko robiły za tego chłopaka od naj-, najmłodszych lat i on dzisiaj stał się trochę nieprzygotowany do życia. Tak? A więc dla niego problemem było nawet dla kilkunastoletniego, chyba czternastoletniego chłopaka wyjście z psem na spacer, bo on nigdy nie robił, zawsze z wszystkiego był wyręczany, zaścielenia łóżka, z umycia po sobie talerza, z zrobienia prania, z posprzątania koło siebie. Tak, i później powstaje, powstaje osoba, której no, my chcemy dobrze, chcemy, troszczymy się, ale, ale tworzymy osobę w pewnym sensie upośledzoną życiowo, e, która nie radzi sobie z życiem. Trochę mamy to na własne życzenie, nieświadomi tego, do czego to prowadzi. Róbmy rzeczy świadomie, zastanawiając się, jaki będzie efekt tego. To jest taki mój apel. Kolejna cecha, nie wiedzieć, czego naprawdę chcą, czy potrzebują, lub w przypadku, kiedy nie znają swojego pragnienia, potrzeby, uważać, że nie są one ważne. Takie osoby nie wiedzą, osoby współuzależnione nie wiedzą, czego chcą, są zamieszane, nie znają swoich potrzeb, głęboko je zasypują, troszczą się o innych, nie robiąc nic dobrego dla siebie. A wynika to też z samooceny. Często myślą, że są mało ważne, że to nie one się liczą, przyjmują taką bohaterską postawę. Starają się zadowolić innych zamiast siebie. To jest też bardzo mocna cecha współuzależnienia. Łatwiej odczuwają i wyrażają złość z powodu niesprawiedliwości spotykającej innych niż ich samych. A więc o, jeżeli to mnie dotyka, to nic, ktoś mnie uraził, a to nic, ale tam ktoś został dotknięty, mojego syna, mojego męża ktoś uraził i wtedy jest już reakcja, nadmierna reakcja złości. Czują się niepewnie wtedy, kiedy coś z siebie dają. Mają poczucie winy, gdy im się coś daje też, tak? Kiedy im się coś daje, czują się niepewnie, mają wręcz poczucie winy, że im się coś daje. Może e, tak. Zobaczmy, jak, jak się zachowujemy, kiedy daje nam ktoś komplement, kiedy coś nam ktoś daje, nieraz trudno nam e, to przyjąć. E, te osoby współuzależnione odczuwają smutek, dlatego że przez całe życie dają z siebie wszystko innym, a nikim nic nie daje. E, mogą też czuć pociąg do osób będących w potrzebie i tutaj mm, lub przeżywających kłopoty, podświadomie. E, to, to się dzieje bardzo często i z, tak, i przyjmuje się taką postawę. E, odczuwają udrękę i uważają, że inni wywierają na nich presję. Uważają w głębi duszy, że inni są e, za nich w pewnym sensie odpowiedzialni. Winią innych za swoją sytuację, to jest też bardzo często obwinianie. Twierdzą, że to inni sprawiają, iż, iż odczuwają oni wszystko w taki, a nie inny sposób. Czyli tak jak gdyby są ofiarą tego życia, w którym są, tego położenia i nie potrafią zrobić ruchu, żeby się z tego wydostać. Dlatego tak często zachęcamy do grup wsparcia dla osób współuzależnionych, do terapii. <clears throat> Uważają w głębi duszy, że nie są za nich w pewnym sensie odpowiedzialni, winią innych za swoje sytuacje, twierdzą, że to inni sprawiają, iż odczuwają oni wszystko w taki, a nie inny sposób. Tak, to drugi raz to przeczytałem.
Uważają, że inni doprowadzają ich do szaleństwa, czują się niedoceniani i wykorzystywani, uważają się za ofiary innych, stwierdzają, że inni tracą cierpliwość, wściekają się na nich z powodu e, wszystkich wymienionych wyżej cech. To są cechy mm, osób współ, współuzależnionych w kontekście opiekuńczości. Tutaj na pierwszy plan wychodzi to, że właśnie inni stają się ważniejsi niż my sami, niż taka osoba, stara się dobrze czynić innym, a nie dba o siebie. To będzie tutaj e, kluczowe. W kolejnym odcinku zajmiemy się mm, kolejnym blokiem, kolejnym obszarem i porozmawiamy tutaj e, o poczuciu niskiej wartości. Na dzisiaj to tyle. E, dziękuję za to, że jesteście na moim kanale. Wszystkiego dobrego życzę, dużo siły e, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!